Przygotowuję się po raz kolejny do biegu Wild Run, w tym roku wirtualnego. Dołącz do nas. Warto pobiec wspólnie, pomóc ratować zwierzęta z całego świata. Nieważne gdzie mieszkasz, możesz, możesz mieszkać w Australii albo w Ameryce Południowej. Ważne, żebyś robił to z nami i ratował zwierzęta. Zapraszam serdecznie.
Zapraszamy do udziału w czwartym już dzikim biegu, czyli Wild Runie organizowanym przez nasze zoo. Te biegi mają jeden cel: wsparcie projektów ochrony najbardziej zagrożonych gatunków. Zachęcamy, biegać można dowolnie, kiedy się chce. No niestety warunki nie sprzyjają, żeby robić to wspólnie. Także każdy na własną rękę, aplikacje wszelkie będą dostępne, a o szczegóły odsyłam na naszą stronę internetową Fundacji Dodo i Zoo.
Zapraszam na wirtualny Wild Run.